Na moim kanale serii od zera do Unreala. Tak.
شلون؟
Polujemy na platynę, żeby wbić platynę.
Na pewno nam się uda platynę wbić, ale z późniejszymi rangami może być trudno.
انت كلام انجليزي. انت كلام انجليزي حبيبي، انت كلام انجليزي.
Gdzie lecimy? Gdzie lecimy? Ja jestem przyzwyczajony do GTA, bo teraz dużo gram w GTA i naciskam ciągle ten sam przycisk, bo myślę, że to mam tak samo ustawioną mapę w Fortnite.
شاليه. اه. يا
Mhm. Czyli se po prostu lecimy na miejscówkę. No to... Mhm. Dobra, no to tu. Dużo chłopa Nie, poleciało trochę. O, mityczna skrzynka. Kar. Okej. Nie wziąłem tylko bugi bomby.
يا اخي ما تسكتين، ما تسكتين يا بنت.
Ta. To się przyda.
تشددت.
Niech tu podejdzie.
اسكت اسكت اسكتي.
Po co mi weszłeś, cymbale?
كل زق كل زق بس. هو يسوي قطع.
Mhm, pierwsze co miał skrzynki to to było.
Aha, dwóch ich było? No, odwróć mnie.
Thank you, thank you, bro.
Jaki to był rozjazd. Mnie gościu rozjechał. Znaczy jednego zabiłem.
Nie. Serio?
Ja PDD, no to ma mojego skara teraz. Szczerze lubię na takie miejscówki lecieć, ale tak szczerze pod względem dobrze gra. No, dobrze, rzucę to. A, dostał smogiem. Dobra, tu jest. Muszę zlokalizować tego gościa. Dobrze, strzela z tej iglicówki gościu.
Oh my God! قوم أخضر أزرق. يا أخي إيش فيه تطيح؟ ورب الكعبة فيه حاجة اليوم.
Czekaj, coś mitycznego wyszło. A.
قوم أزرق مرة واحدة؟ لا والله اني ما أصدق.
Nie można się przełączać, kiedyś było można. A tylko jednego zrobiłem killa stamtąd. Ten gościu więcej zrobił. Jest lepsza pompa. Let's go. Tu wiem, że jeszcze była skrzynia. I tu jest duża beczka, żeby się uleczyć, ale fisa mam. Serio.
O.
No to nieźle. No to już się fizem nie muszę leczyć. Snajpa. Dobra, ja biorę. Ja tego skara szczerze nie chcę odzyskać, bo jak mam skara, to bardziej sobie robię bounty na swojej głowie, aby to powiedzieć. No. Więc no. Więc nie fajnie, szczerze. O. No. No gościu, no nie uciekaj mi.
No. Co tam było w lucie? Szczerze miał tylko to do spamienia, dobra. Podjechał naszego teammate'a. Zamiast sobie najpierw nie otworzyć lamy, bo tylko miał na biało, jak dostał ode mnie snajpę. No, by miał fiza i by się jeszcze wyleczył. Mi się wydaje, że stamtąd te typy są. Dwa zrzuty zaopatrzenia. Okej. Jak mu nie trafiłem? Ja serio nie trafiłem.
Kurde, zostawiliśmy tak teammate'a naszego, to nie było mądre. No ale strefa też idzie, ale... Na razie w sumie nie trzeba się tak bać o strefę, a on możliwe, że on ich już zabije. Bo ich chyba zabił. No to jest jeszcze lepszy launchpad. To można dalej polecieć do strefy. W sumie na zrzuty opatrzenia można. Sobie ten. Ja pamiętam, jak stąd trafiłem fajne rzeczy. No właśnie. To jest to samo co Scar. Bez kitu. Tylko że Scar jest fajniejszy. Choć ten karabin też jest. Mhm. Ukryję swój lód, tak żebym... Wiem, że nie powinienem tak robić, ale... Okej, ukrywam swój lód. Szczerze, tu dobrze będzie, jak se schowamy. Jeżeli nikt nie pójdzie i mi go nie weźmie, tego lootu. A duże jest prawdopodobieństwo, że ktoś tam zejdzie przez przypadek. Znaczy nie przez przypadek, tylko specjalnie. Jaki fajny wydźwięk ma mój Scar po prostu.
يا ابن الذين.
Jak dobrze jest do teammateów polecieć, żeby im pomóc. Oj, czemu strefa? Wyszliśmy wtedy, żeby się... To są ruszane. Dead. Za mną jest jakiś. Bity. Dead. Dead.
Shit. Ale tak dobra gra. Drugie miejsce.
Nie.
No to by było na tyle, widzowie.
Widzimy się w następnym odcinku.